Z czym kojarzy Ci się słowo partycypacja?
Trudne pytanie.
Okej. Z czym mi się kojarzy? Szczerze nie mam pojęcia w ogóle kompletnie, co to jest.
Uczestnictwo w czymś? Uczestnictwo?
Z jakimś patriotyzmem.
Po prostu branie udziału w różnych rzeczach i...
Zmiana po prostu, co nam pasuje, co, nam, co by nam ułatwiło życie.
A ogólnie społecznościobudowaniem jakikolwiek.
Dokładnie.
Partycypacja. Dla wielu temat zupełnie nieznany, przez co postrzegany jako coś super skomplikowanego. A w zasadzie w sumie w ogóle tak nie jest, bo jest to po prostu narzędzie, które pomaga nam zmieniać otoczenie wokół nas. Ma ono naprawdę bardzo wiele pozytywnych aspektów, ponieważ dzięki niej zostało zrealizowanych wiele ciekawych projektów.
Takich jak na przykład studenci z Belgii, którzy w latach siedemdziesiątych wraz z architektem Lucjanem Krollem zaprojektowali swój własny akademik i kampus, który miał wpasować się do sąsiedztwa i otoczenia.
Jako przykładową przestrzeń partycypacyjną wybraliśmy sobie Park Świętokrzyski na placu Defilad. No jest to projekt, który był już wcześniej zmieniany wspólnie razem z mieszkańcami Warszawy. Jednakże partycypacja jest czymś ciągłym i z upływem czasu zmieniają się potrzeby mieszkańców. Dlatego też trzeba jakoś nad tym nadążać. No i oto jest kilka właśnie projektów naszych.
Partycypując, możemy widzieć efekty swojego zaangażowania i moim zdaniem jest to najlepsza forma demokracji e, bezpośredniej i uważam, że to jest dla mnie super opcja na zaangażowanie się w e, moje otoczenie i co mi odpowiada, że mogę to zmienić.
Los miasta jest w Twoich rękach!
Partycypuj z nami!
Dołączaj się i partycypuj!
Partycypuj!
Wyśnij swoje miasto! To jest twoja szansa, by zmienić swoją okolicę.
Bądź cool! Partycypuj!